Kajto, jak wakacje, pod parasolem czy pod palmami?
Pod palmami, bez parasola. Przypiekło mi łysinę. <laughs>
To będzie ciężko ci się skupić za kierownicą chyba.
Nie, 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 już zapomniałem, wiesz, tak naprawdę byliśmy kilka dni, ale myślę, że odpoczęliśmy przez ten czas, natomiast bardzo szybko o nich zapomnieliśmy w tym natłoku obowiązków.
Czyli szybko wczułeś się w powrót za kierownicę przed startem dzisiejszego, w zasadzie jutrzejszego rajdu.
No, jeżdżenia nie było dużo, ale jesteśmy dobrze nastawieni. Na odcinku testowym dziś musiałem się trochę rozkręcić, zaufać tym ustawieniom wypracowanym już przed rajdem karkonoskim, częściowo zmienionym dla tego rajdu.
No ale chyba niesłusznie wszyscy wrzucają S2000 i R4 do jednego worka.
Cieszę się, że to powiedziałeś. Naprawdę to jest bardzo poważny temat i w Polsce dosyć trudny, bo mówię to z uśmiechem na twarzy, ale fachowcy, którzy wiedzą, o co chodzi, wiedzą, że nie można tych dwóch samochodów, a teraz jeszcze WRC, bo ja się śmiałem przed tym rajdem, że teraz nas będą wrzucać do jednego wora jeszcze z WRC.
Jeszcze z uśmiechem.
No, samochody klasy N, grupy N i R4 to inne samochody niż samochody klasy S2000. Ja bym mógł gadać na ten temat, nie ma sensu za bardzo. Zobaczcie sobie na wyniki w innych rajdach. Ogólnie przyjętą zasadą w Europie i na świecie jest to, że samochód R4 nie ma szans walczyć z samochodem S2000, jeżeli jadą dobrzy zawodnicy w obu samochodach.